No to ląduję na tym i zabijam dwóch chłopów, którzy tu lecą. Na debilami.
O.
Pierwotny niebieski. Kocham tą grę, ona jest najlepsza, dzięki.
Mówiłem, że zabijam tych dwóch.
Jednego zabiłeś.
Kurna. Po drugi, do drugiego muszę się zabudować, no.
O, ktoś Faza ma.
Gdzie on uciekł? On tu był powa...
Leży. A, ja jednego zabiłem, może zginął od razu.
Kocham dużą potę. O, a ten se wziął po Fox Gra.
<laughs> Co się będę pierdolił, no jak. O, Scar, git, co wezmę?
Chłop, chłop też chciał kupić Skara, ale go zabiłem zanim kupił i ja kupiłem S. Choć mogłem poczekać aż kupił i dopiero go zabić.
No bo...
No.
Nie rozkminiaj tak.
Wtedy profit gold. O, bęben niebieski. No to ja już idę dojeżdżać. Nie potrzebuję spaza. To wygrajcie, ja jadę. To wygrajcie pod wina. Ja pod fragę. W dupę. Jeden przycisk.
Pięć osób mnie ogląda. Let's go.
O!
Twój rekord.
Rekord fragów.
Więcej niż Profiego. <laughs>
Nie chcę ci nic mówić, ale na streamie najwięcej osób miałem dziewięćset, czy tam siedemset.
Ale aktualnie no. Wiesz, ja najwięcej osób to miałem tysiąc nawet.
No to plus jeden.
Jak byłem na tym turnieju, to mnie ten zakrzak oglądał. Ej, tam jest typ dwa H P, Chmielu, weź zabij. Bo mi się nie chce go gonić.
Ja? Czego ja?
Za chwilę...
Jestem słaby.
No bo to jest najbliżej go, ja pierniczę.
Twoje najdy?
Tak.
Za chwilę będzie... Dźwięk ginięcia.
Marcos. Chmielu, on już jest za tym, za tym niebieskim.
Dobra, sorry.
On jest na... Coś.
Nie, bo coś, coś mi tupało. E?
Wow, chmiel, wow.
No wow, wow, trzydzieści H P miał.
Ja jak tam? Ja nie miał trzydzieści, miał więcej.
Całe trzydzieści H P miał. Bo się uleczył, no bo za długo mu dałeś czasu.
trzydzieści jeden.
Dobra, lecę od razu. Nie pierdziel tańcu.
Chce ktoś małe poty dwie? Trzy właściwie, bo mam dziewięć.
Ja mogę.
Dawaj, Fipek, dojeżdżamy wszystkich, a ja to jest...
No, jadę z tobą, bo tam nie ma kurna ten.
Ty to samo możesz z sika dojechać najwyżej.
Weź wyłącz muzę.
<laughs>
Patrz.
Jeszcze raz?
Muzę wyłącz.
A, no już.
A buja, ale buja. Uuu.
Lecie! Ej, dobra, ale masz, masz prowizoryczną pompę?
Ale Brałem twoje cześć. Lecę. Nie.
Co to jest za łuk? Pierwotny
Jaki?
Masz.
łuk płomienisty.
Masz.
A, to podpalający. Chce ktoś?
Podpalający. Możesz dać jak nie chcesz.
Typie, ja chcę prowizoryczną pompę, żebym miał co ulepszyć, a nie. A masz matkę?
Tutaj będzie, o. Nie.
Trzymaj ten łuk.
Tu, tu, tu,
To słabo.
Dzięki.
tu, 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 tu.
Ale ja mam tyle golda, że są lepszą bębna do epika. No jest.
To faza, no jest.
Skrzynka znikła? No nie jest.
Lecę dalej, no, nie zatrzymuję się.
No skamowali.
W sumie trochę lipa, że tu się masów nie dostaje za fraga.
Ma ktoś... A, dobra, co zbiorę zaraz.
Tu macie na skara.
No.
Znaczy części mechaniczne. Sześć. Dawaj, jedź kwartał.
Dobra, git.
A ile masz maców, Chmielu?
I P dziewięćdziesiąt zrobione.
Nie wiem.
S A.
Pokazuje mi na razie. Czekaj.
Co, jak pro... No to zmień miejsce, ja będę prowadził.
dwieście sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt.
No co kłamiesz, że ci nie pokazuję.
No, a ekwipunek otworzyłem.
To weź lepiej prowadź, a nie.
Baty wszędzie.
Jakie części? Ja mam części, ale nie mam maców. Znajdź kogoś, kto będzie miał dużo maców. Albo podejdź do tego chłopa, przynajmniej sto maców może dostanę. Kurwa, poty mi dał.
Chłop tam jest. A jedziemy do niego.
Ej, jedziemy tam. O.
Uciekaj no, szybko!
W tym budynku jest.
Ja pierdzielę.
W budynku tym.
Jasny gwint. Dawaj, dawaj.
Gdzie ty masz tych chłopów? Jak my mogliśmy ich nie zauważyć?
O tam, bo oni w domku się schowali, a my lecieliśmy.
Dostał siedemdziesiąt.
Pa.
Ale dajcie fraga jednego.
O. Tak, się wydupił.
No i chuj. To był tylko jeden chłop. Ja, to po co my tyle je...
Pipek, dawaj. Dawaj, Pipek, lecimy dalej.
Ale mi bomby dały mocno z tego.
To już...
Niebieskie poty masz jeszcze.
Powinna być ostatnia strefa, powinna już iść, bo trzydzieści
Znaczy niebieskie poty, kurwa.
Dawaj.
chłopa tylko. Się musi...
Macie białe leczenie?
Jedź, jedź. Nie
Mam
Ej, kurwa,
zatrzymuj.
bandaże.
jaki ja łuk mam jeszcze zrobić, że mi nie zrobiło? Łuk mechaniczny, mechaniczny łuk wybuchowy oraz mechaniczny łuk ele- a elektryczny muszę zrobić, o kurwa.
Pierwotny, mechaniczny, wybuchowy, impulsowy.
Shockwave'ów. Jeszcze.
No, to taki jeden.
Lama chyba, a nie kur...
Gdzie, gdzie, gdzie? Ja pierdolę, macy.
Żartowałem, kurczak, żartowałem.
Profi będziesz miał biało, to mów.
Jak skamujesz.
Dam ci białe leczenie.
Tu masz potkę.
A, słuchaj, zmiana miejsc. Jedź na iglicę, może będziemy mieć mitycznego bębna.
A i Kefor tu masz ta...
Bo zabijemy kogoś, kto będzie miał mitycznego bębna, bo ja mam epickiego bębna.
Dziękuję.
Aha, z tego łuku nie zrobię tego.
Chyba nie mówim.
Z niebieskiego mechanicznego zrobisz. O, i tam masz shockwave'y.
A szukaj łuk.
<laughs>
Jakieś takie, co ty pierdolisz? Też mam questa. Ale się nie zatankowałeś, chmielu, ja pierniczę. Teraz trzeba z buta iść. Znajdź jakiś prowizoryczny łuk.
Już, bo...
A nie masz shockwave'ów?
Nie.
Ja bym sobie zrobił, no.
Ja mam, ja mam, mi brakuje tylko łuku.
No a ja mam łuk i nie mam tej.
To teraz się podzielcie ładnie.
A wiem, ale wiem gdzie,
To ja, to ty, ty pozwam łuk, ja
Argument.
ale wiem gdzie leży drugi łuk.
O, argument.
<laughs>
Ale dobra, ale porów-, porównując g-, znalezienie łuku, a właśnie tego, kurwa, drugie impulsy.
Ajajaj.
Chcesz?
Halo.
No chcę, no jasne, że chcę.
Halo, typy.
Ale no to musisz, no to dam ci dwa impulsy za, dwa, za łuk.
Tylko że potrzebuję jeszcze części mechaniczne.
A to ja mam wciul, piętnaście mam.
Prowizoryczny łuk i daje ci częściej mechaniczne impulsy. To jest tak stąd dla mnie.
A to nie... No to musisz iść na kolosalny kwartał, bo tam leży łuk.
A.
Nie no, gdzie są typy, no?
No to skam, ja zużywam te impulsy.
Halo, typy.
Nie no, jak znajdę łuk, no to ci mogę dać.
Typy.
Szukaj łuku, kurna.
Nie ma typów. Ja szukam typów, nie łuku.
Ale jak będę miał łuk, to będę szybciej szukał typów.
Wiesz.
Hmm.
No masz łuk, ej.
Typy, czekaj, chyba są typy. Wchodzę na samą górę do...
To by przynieść.
Yy, wchodzę do kogo? Jak on miał?
Daj też shockwave.
Jak się nazywał ten ich li-, luder? Luder, jak się ich luder nazywał? Tych macełków.
Dwa wystarczą?
Tak.
Aha, jeszcze jedną część. A, dzięki za część.
O, skrzynka to jest S, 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 dobra. Nara. A...
O, idziemy w drugą stronę teraz, zajebiście.
O! No.
No i dobra, quest zrobiony.
Z powrotem muszę iść.
Kukurydza, daj sto maców, bo mnie kusi.
Jak to działa? Po prostu strzelasz pod siebie
Ej, dobra,
A,
tak jak Shockwave?
skam-,
ale musisz mieć, żeby, żeby działał efekt strzału, musisz mieć full naładowane, no.
A, naładowane.
ska-, skamujemy tego macołka? Kukurydzy skamujemy.
On skamuje właśnie.
A, nie, nie skamujemy.
Ja kupiłem kukurydzę, wziął hajs, a nie dostałem kukurydzy. O chuj! Najgorsza, a zaraz ją najlepsza broń, ty.
Biorę to.
Najlepsza jakość, a najgorsza broń.
Co to jest?
Pistolet pierwotny.
Wywalam to, żartowałem.
O.
Tak strzela powoli, że to jest hit, tak pompa pierwotna powinna strzelać.
Tylko jak mam tego. Środek transportu.
A masz strzały? Masz strzały? Masz strzały?
Nie mam, dawaj.
To daj.
Nie mam, nie mam.
To daj.
Nie, nie.
Jedź, a nie pierdziel.
Ej, gościu tu jest.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Za ścianą.
No to jedź, chmielu, co ty robisz? Nie, nie, trolujesz grę.
Dobra, wjeżdżamy w niego.
Potrąć go, dawaj. Ale to jest tutaj głupi.
Dobra, dawaj. Jak go gonią.
Jak spierdala.
<laughs> Jaki pojedynek. Halo. Pa, pa, pa. Dobry.
Ja pierdzielę. Co się w tej grze dzieje?
A, strzelam od własnego samochodu. No to niezła gra.
No ja mi się skończą strzały, no nie.
A tu jest dwóch już tam masz, ty uważaj.
Faktycznie, drugi przyszedł.
Puk, puk. Co jest? Dobra, nie działa jeszcze raz. To musi być bardziej efektowne. Puk, puk.
Ty kurwo, me nie myta, czemu mi to palisz?
Tak, dead, oh my god.
Przeszukaj, przeszukaj.
Dziękuję. Widzę
Dawaj mi
Ja...
kumpla.
strzały.
No nie. Zabrali mi go.
Wszystkich ściągnęli.
Jak zabrali ci go, kurwa, nic mu nie zadałeś, gościu.
<clears throat> Nie płacz,
Ty mówisz, że zabrali.
No nie no, mówię, że wszystkich ściągnęli, kurwa, głuchy
nie płacz.
Ale nie, nie, ja mówię do
jesteś?
Chodź
Chmiela.
Nie płacz,
pasek.
A.
Mówi, mówię to.
nie płacz, płatku, nie płacz, nie płacz.
<laughs> Kurwa, myślę, że do mnie mówisz.
Zamknij mordę. Nie, nie.
Bo nie mam... Pipek, daj mi łuk. A potrzebuję środek transportu, szybko. Nie no, Kefra ma tyle samo fragów co ja, tak nie może być.
O, ale mu dałem hot shita.
Nie zesraj się. Co mu dałeś?
Hita, włącz. Kurwa, impulsa użył. No i jest. A się rozsypał.
<laughs> Rozleciał się w locie.
trzydzieści strzał, trzydzieści impulsów, S?
Ja pierdolę, ta gra naprawdę jest pojebana w tym sezonie.
No bo to z casuala. <laughs> Na arenie tego nie ma.
Nie.
Chmielu ginie.
Ojojoj, Chmielu, chyba potrzebujesz pomocy, co?
Tak.
Chyba od strefki się ginie, co?
Jeden H P. Nie, nie.
Ojojojoj, unlucky.
Bambik mnie zabił. Nie mogę, no nie chce mi się grać.
Ten co biegnie, ten ciemny jest bez ki-, bez...
No jakiś nie, wychodzę z tej gry, nie chce mi się
Pipek, zostaw mi go, bo muszę mieć... A, dobra. Unlucky.
Lecimy. Nie mogę strzelać z łuku w wodzie.
Bez kewa.
grać. Widzisz, no i on nie. To jest żart jakiś, tak gra. Nie, dobra, ja wychodzę. Mogę iść już?
Ile jest kili, kili zero? A nie, jednak ma dwa. Myślałem, że zero kili masz.
Ej, ta gra jest tak chujowa
Japa, młotku.
Ej, macie ammo do pompy?
w tym sezonie.
Bo mam tylko pięć.
Teraz, giń!
Ja mam dwa.
Gościu was wali.
O.
Giń teraz, giń.
Dinga dostał na górze.
O, nie zaliczyło mi kawa, ale dobra.
Ale... Nie zaliczyło mi koksa.
Co?
Gdzie on jest?
Bo ty koksem nie, nie jesteś.
Gdzie on jest?
O! Za tobą!
Nie wiem.
No go macie tam gdzieś.
Gdzie on jest?
Nie, tak w krzaku, to do krzaków strzelam.
Ty, nie mam maców. Daj trochę. <laughs>
Masz połowę metalu. A, macie leczenie?
Dzięki. No kewy masz.
Ale małe. No, w sensie białe.
No małe, no mam małe, no rzuciłem ci dwa. <laughs> Tu masz aptekę.
Dobra, nie chcę mi się apteki brać. To będą kapusty jakieś.
Kukurydzę możesz opierdolić na farmie.
O, czysta pinko. Siostra chyba coś wysyła.
Idź tak.
Ej, trzech typów zostało, dwa teamy, nie?
Dobra, Pipek, idź i kasuj.
Boż. Kurwa, łuk, który cię odbija, no ja pierdolę, co oni wymyślili?
A jeszcze będzie grappler łuk, hopie. Hopie, grappler, jak będzie grappler łuk, to...
Ty daj ammo do pompy, Kafor.
Ja mam...
Ja ci mogę dać, bo mam osiemdziesiąt.
Ja mam dziewięć w zapasie.
No ja mam zero w zapasie, mam pięć przeładowane.
Ja mam osiemdziesiąt!
Kurwa, powiedział ci profi, że ma dużo. To ty do mnie idziesz.
Ja cię zanim do niego dojdę, to z- zabijemy od wszystkich. Choć nie, bo siedzą w krzaku to.
Mm, nie wiem. E, naprawdę się chowają na kożalach ludzie jeszcze.
A my się śmiałem, wyszedł do krzaka, a chłop dostał impulsem.
To i poza strefę, nie?
Nie, ja nie wiem, gdzie oni mogą być, ty. Skybase, maybe?
Na tyrolce, kurwa.
Tam gdzieś pewnie są.
Wierzę ci na słowo.
I koniec strzał.
W ścianie się kampią, no jak nic.
No.
Jak byk się w ścianie kampią.
Ja mogę to siano podpalić?
Pod, mo pod most.
Widziałem, tam biegał.
Gdzie? Gdzie?
Pod mostem są.
Mówi?
Znaczy, sam za mną, za mną biegał.
O, ty to kraj dostałeś z banku.
Faktycznie.
O!
On ma rewolwer, ja pierdolę.
Tylko szkoda, że się w sianie trzym ten.
Ma jakieś koksy.
Baron jest bogiem rewolweru.
O! On jest lepszy, on jest lepszy, on jest lepszy.
Ej, to są dwa teamy, a oni biegną jeden za drugim, nie? Bo ten trzy, bo ten... O kurwa.
Teraz, Pipek, już koniec. Ale, ale, ale.
Może tego wszystko nie pali.
Pipek się buduje, Kefor wszystko mu podpala, nie? To jest kurwa hit.
Ale jest cicho. Oj, oj, chyba będzie koniec.
Oj, chyba. A ty jeszcze żyjesz, to co się odzywasz?
Ty już miałeś dawno koniec. Gdzie ją masz?
A żadnej muszę pić kawa? Wystarczy, że zrobię tak? Tak. No to chuj wie, gdzie on jest.
Kevro ma dwa H P.
Mityczny bęben zawiódł.
Proszę.
No i ten jest w, i ten jest w tym, w, w sianie jak coś ostatni.
O.
Weź podpalkę Fortensiano.
Sekunda.
Aktualizacja. Dobra, idę z psem, bo
Jakie siano, co?
No kurwa, mówię, że jest w sianie, to mi nie wierzysz.
No, kilof, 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 dwa, jeden hit jest. Na jednego hita jest.
Gdzie on spierdolił? A jest tu ty, lol. Myślałem, że uciekł. Oh, jedenaście, piętnaście, siedemnaście. Dobrze liczę? Ja, znowu siedemnaście na winę.